Wiemy o tym dokładnie, że w samej koalicji w tej chwili, tej nowej, która się tworzy, jest taka, można powiedzieć, no nie awantura, ale troszeczkę taki konflikt.
No jest punkt sporny.
Czy chodzi o to, że mamy informować naszych sąsiadów, że będziemy odsyłać uchodźców, czy jednak
Z nimi ustalać zasady, jak to ma się odbywać.
I tego chcą socjaldemokraci, bo Friedrich Merz chce po prostu informować swoich sąsiadów o tym, że będzie odsyłał migrantów. I jeżeli Niemcy zaczną sobie sami odsyłać migrantów, nie będą o tym informować strony polskiej, no to skończy się na tym, że po pierwsze będziemy mieli piękne obrazki na granicy, takich awantur pomiędzy pogranicznikami, co byłoby w takim kontekście europejskim fatalne, a z drugiej strony no można spodziewać się tego, że takie państwa jak Polska, Austria i Szwajcaria po prostu pójdą do europejskich sądów, bo jest to niezgodne z europejskimi przepisami.
Z tych 50 tysięcy, o których mówimy w ciągu ostatniego półtora roku, 20 parę tysięcy to są zawrotki na granicy polsko-niemieckiej.